Witam wszystkie bliźnięta i oto nastał cudny czas, kiedy mamy słoneczko w waszym znaku zodiaku, a to nic innego jak czas waszych urodzin. Wszystkiego najlepszego, niech wam się szczęści, niech wam się marzenia spełniają. Oczywiście, żebyście zdrowi byli, radośni, pełni otwartości do życia jak zawsze. No i co? No i mam dla Was urodzinowe czytanie na następnych 12 miesięcy. Czytanie jak zwykle będzie z talii, całej talii albo części talii. Nie wiem jak pójdzie, zobaczymy. Pytania będę zadawała sukcesywnie i na nie po prostu odpowiadała. Tak czy inaczej zaczynam, życząc Wam jeszcze raz fajnego roku. Nie tylko tego miesiąca i nie tylko tego czasu wokół Waszych urodzin. Niech Wam się po prostu szczęści. No i zaczynajmy. Główny temat roku dla bliźniąt. Oczywiście. Jeżeli chcecie wreszcie poczuć ten wiatr we włosach i możliwość działania, możliwość wypowiadania się swoimi czynami, z ekspresją, albo też po prostu bycie człowiekiem sprawczym, to właśnie może być to może być właśnie tym tematem roku. Może być jeszcze coś innego. Jeżeli dotychczas okazywało się, że w jakiś sposób i z jakiejś przyczyny nie mogliście tej swojej cielesnej ekspresji wyrazić, to teraz tak właśnie może być. Przy mężczyźnie, który jest taką ostoją, silnym człowiekiem, może zacząć się coś nowego. Coś, co fajnie rokuje i coś, co się dopiero rozwija. Dla tych, którzy szukają relacji, ale takich kompletnie bez zobowiązań, to mogę Wam powiedzieć, że trafia Wam się okazja do takiego ekspresyjnego seksu z kobietą, która jest bardzo świadoma swojego ciała. Jak to się rozwinie?
Może po prostu będzie szło i szło, a potem jakoś tak się w tym zwykłym spotykaniu jakoś tak unormuje. Dobra, zobaczmy, co dalej. A co odchodzi? Czyli lekcja z poprzedniego roku. No właśnie, tutaj takie zdrowe podejście do żywiołowości życiowej. Powiedziałabym również tutaj, że do seksu, ale takie szarpane i kradzione, to gdzieś już znika. Jeżeli to nie jest seks, to działanie, takie niezbyt potocznie nazywane prawe, również gdzieś tam odchodzi. Czego się mieliście nauczyć, to się nauczyliście. Co kiedyś braliście pod uwagę, że w waszym życiu to zaistniało, to również lekcja została z tego dokładnie wyciągnięta i również to odchodzi. Może być jeszcze coś innego. Może być to po prostu zwykła świadomość, że takie skoki na boki albo kradzione właśnie spotkania z kimś tylko i wyłącznie na seks, wcale oprócz tego takiego <laughs> ujarzmienia człowieka w tej żywiołowości, tak naprawdę nic wam nie dawały. Wręcz przeciwnie, mieliście po tym pewnego rodzaju niesmak i wcale nie zamierzacie w coś takiego wchodzić. Może być jeszcze coś jeszcze innego, że nie podchodzicie do życia jako właśnie tej żywiołowości kradzionej, tej żywiołowości dwulicowej, podwójnej lojalności. Nie podchodzicie do czegoś, co możecie tolerować. Wręcz przeciwnie. Wiecie, kiedy takie coś występuje, potraficie po symptomach to bardzo mocno rozpoznać, no i niestety takim zachowaniom mówicie po prostu nie. Ale to wynika właśnie z waszych doświadczeń. Dobra, a co wkrótce? Czego możecie się spodziewać? Okej.
No i znowu wychodzi ta żywiołowość. Jeżeli byliście w takich układach trójkowych, to już nie będzie to u Was banglało. Po prostu koniec. Koniec takiego bycia z kimś na zasadzie tylko i wyłącznie radości, żywiołowości i no co tutaj dużo mówić, chwili, takiej chwili opartej tylko i wyłącznie na ciele. To już Was nie interesuje i to się zmieni. Ale zobaczmy, w którym kierunku to pójdzie, taka zmiana. Teraz Wy chcecie czegoś innego. Liczycie na inne jakby wartości życiowe, że one się rozwiną. Czyli stabilny partner, związek oparty na miłości i przywiązanie. Wielkie przywiązanie do takiej osoby, do takiego poglądu na to, jak to wszystko ma wyglądać, bo uważacie, że w przyszłości właśnie taka stabilizacja z takim człowiekiem może przynieść Wam wymierne rezultaty i pozwoli dojść do czegoś nowego, a może nawet doczekać się potomstwa. I to nowe, zobaczmy, bo to nie tylko musi być potomstwo, może być coś nowe. Ach, powiem Wam, że w takim domku, kiedy jest taka stabilizacja i taka miłość, i takie zrozumienie, i takie dopełnienie, to każdy syf, który człowieka może spotkać, to w takim towarzystwie mogą Wam naprukać. Po prostu szukacie zabezpieczenia dla siebie, bo czujecie, że ten czas, kiedy można było sobie tak biegać, latać, fruwać, robić co się chce i dawać upust swoim chęciom, ten czas po prostu mija. I coś mi się wydaje, że potrzebujecie naprawdę takiego oparcia na rzetelności, bo czujecie podskórnie, że takie coś będzie Wam po prostu potrzebne. No dobra, ale skoro już wiemy, czego chcemy, wiemy, czego nie chcemy, to co może być przeszkodą w dojściu do tego cudownego celu?
Po pierwsze, praca na zmianę swojego trybu życia, na przybliżenie tego szczęścia, które ma być absolutnie cudowne, zmianę wartości, należy włożyć naprawdę dużo pracy, dużo samozaparcia i wiecie co? I podjęcia krótkiej, aczkolwiek bolesnej decyzji. I teraz pytanie, czy umiecie się z tym zmierzyć? Ale też jeszcze jest coś innego, bo możecie tutaj mieć jeszcze do czynienia z takimi ostrymi jęzorami. Co wy robicie? W co wchodzicie? Dlaczego niszczycie coś, co zostało już w jakiś sposób ogarnięte, coś, co już wyrosło i co? I teraz wy chcecie czegoś innego, takiej radykalnej zmiany. Tutaj należy właśnie się z tym zmierzyć, bo może to wygodne życie właśnie wiązało się z jakimiś profitami, a teraz te profity mogą zostać radykalnie odcięte. Jest tutaj sporo rzeczy do przemyślenia, ale powiem Wam, że jeżeli podejmiecie tą decyzję, to znowu faktycznie droga może być dość wyboista do tej stabilizacji przecież. O tym mówię, o stałym związku albo też o stałej pracy, która dałaby Wam pensję normalną co miesiąc, ale przecież nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Mając takie doświadczenie i będąc już tak zdeterminowanym i zdecydowanym, możecie nic innego, tylko właśnie szukać dobrej kompanii i szukać człowieka, który nie jest człowiekiem trójkowym, tylko właśnie ma uregulowane życie, że tak powiem, związkowe. A wówczas wszelkiego rodzaju śluby, przyrzeczenia i takie tam dadzą Wam odetchnięcie od tych wszystkich problemów, które wiążą się z tym całym szukaniem. Determinacja, jasność tematu, no i co? Korzystanie z tej swojej wiedzy, żeby znowu nie popadać w jakieś odmęty związkowe i mieć to postanowienie i mieć ten kręgosłup, który nie pozwala odchylać się za bardzo. No dobra, A jak osiągnąć te swoje cele i marzenia, chociaż już przed chwilą mniej więcej o tym powiedziałam? To należy po prostu zrobić, skądś to już znam, grubą kreskę. Wszystko zostawić, to co wam nie służy, a wy dokładnie wiecie, co wam służy, czego chcecie, a czego nie. Wiecie, kiedy jesteście wykorzystywani, a kiedy wykorzystujecie. No i co? No i przybrać tą pozę pozytywną, że mi się uda, że się nadaje, że jestem zdolna, zdolny, że jestem człowiekiem, na którym komuś może zależeć. Człowiekiem, kogo ktoś może pokochać i ja mogę kogoś pokochać. Jednym słowem, nie stawiajcie na sobie krzyżyka, że nie. Właśnie, że tak. Ta otwartość, ten pozytywizm pozwoli wam wejść w kompletnie taką inną, wyższą energię. A w momencie, kiedy mamy taką właśnie energię na tak, na plus plusowy, wówczas przyciągamy również takie osoby plus plusowe. No bo jeżeli się żyje w takiej energii straty, bólu, niezauważania, oszustwa, kłamstwa, przyciąga się właśnie takie jednostki do siebie. I potem się ludzie sami sobie dziwią, że są w takim jakimś dziwnym towarzystwie. No a potem jak się jest w dziwnym towarzystwie, to nic innego jak jeśli weszło się między wrony, trzeba krakać jak i one. No ale tutaj możecie sobie poradzić z tym, zmienić towarzystwo, zmienić swoje przyzwyczajenia, zmienić swoje ścieżki biegania, ścieżki życia, może nawet dietę. I z tym pozytywnym nastawieniem, z brodą podniesioną wysoko do góry, pójść po nowe. Dobra, a relacje i emocje w tym miesiącu, co ja gadam, w tym roku. To jest właśnie koniec z przyjmowaniem czegoś, co nam tak naprawdę do końca nie odpowiada. Jednym słowem, wchodziliście w coś, będę się cały czas przypinać, że to są relacje, no bo relacje to nie tylko związki między jednym a drugim osobnikiem, ale to również praca, bo jeżeli idziemy do pracy, to siedzimy tam dość długo i czas poświęcony pracy jest też relacją. Dlatego tutaj mówię, relacje i emocje Godzenie się na coś, co nie odpowiada, czego nie lubię, co mnie przytłacza, co jest w ogóle bez sensu, robię, bo muszę, bo na nic innego nie znalazłam, nie znalazłem, albo to mi się trafiło. Nie. To już odchodzi. Nie będziecie się żywić otrębami w momencie, kiedy macie przednią karmę gdzieś tam na horyzoncie. I wyobraźcie sobie, że włączając w to wszystkiego rodzaju takie powiązania między ludźmi, czyli ty powiesz mnie, ja powiem komuś innemu, a tamten ktoś powie jeszcze innemu, może się okazać, że właśnie macie mnóstwo takich ludzi wokół siebie, którzy są wam przychylni. No i co to ci da? Świat stoi otworem i tylko ty myślisz, że nie masz możliwości? Masz. Tylko trzeba właśnie ruszyć ten tyłek, że tak to nazwę, co wyszło na samym początku, że trzeba być aktywnym, trzeba być proaktywnym. Jeżeli chcesz czegoś, to musisz sama te jajka wysiedzieć, albo ty musisz je wysiedzieć, no bo trudno, żeby ktoś o twoje cele bardziej dbał niż ty sam. A kariera, praca i pieniądze, może rozbijmy to na drobne. Kariera. Kariera. Tutaj się coś mi wydaje, że zaczynacie kompletnie nowy, nowy projekt, właśnie w który wchodzicie. Coś, co jest szansą i coś, co może wymagać albo jakiegoś wejścia na kompletnie nowe tory i nowe, nieznane dla Was dotychczas obszary, albo też wyjechania trochę dalej niż w Wasze miejsce, w które dotychczas było tak dla Was obeznane i które uważaliście, że jest w granicach tych kilometrów od domu, jakie jesteście w stanie zaakceptować, żeby do pracy dojeżdżać. To może być trochę dalej. A praca, bo to kariera, a praca. No tutaj właśnie to, co Wam nie odpowiadało, to, co Was w jakiś sposób dołowało, już przyszło Wam do głowy dlaczego, po co, na co, co Wam to daje. Wychodzicie z tego, nie chcecie takiego czegoś, chcecie czegoś nowego, nowej alternatywy i chcecie, żeby ta praca była dla Was czymś, w czym się również spełniacie serduchem. Jednym słowem, żeby Nie wykonywać czegoś przeciwko sobie, ale żeby was to również pociągało, żeby było po prostu lubiane. Wy przykładacie tutaj, teraz dużą wagę do tego, żeby fajnie wam w pracy po prostu było. A pieniądze? No bo trudno mówić o pracy nie w kontekście pieniędzy. Owszem, jest coś takiego, że pieniądze są tutaj w pracy potrzebne, ale raczej myślicie o tym, żeby dobrze się w tej robocie czuć, żeby nie trzeba było o wszystko walczyć, wszystkiego bronić, ciągle być w tej ofensywie albo w defensywie, ciągle myśleć, że jest się jak w tym wojsku. Wy chcecie po prostu w tej pracy poczuć się dobrze. I czy pieniądze również pójdą w parze? Możliwe. Możliwe, ale nie teraz. Najpierw satysfakcja, najpierw uporanie się z wieloma problemami, najpierw przejście przez jakieś strachy, lęki swoje własne i niedopowiedzenia. Uporacie się z tym, nabierzecie siły, nabierzecie wiary i możliwości w to, kim jesteście, jakim pracownikiem i później może pójść już łatwiej. A twoja energia, tak po prostu, bez jakiegoś tam mówienia o narządach. Waszą energią, siłą i potęgą jest miejsce, z którego wychodzicie i do którego wracacie. To wasze gniazdo, ta wasza rodzina, ale też miejsce, które sami chcecie założyć. Ta wasza rodzina, która ma powstać. Taka namacalna, taka, wiecie, z tymi wszystkimi dodatkami, tymi meblami, obiadkami, brudnymi skarpetami i takie tam. Ale bazą zawsze jest miejsce, które jest dla was rodzinnym miejscem. I bez względu na to, czy chcecie z niego czmychnąć, bo marzy wam się pójście na swoje, zawsze będziecie wracać myślą właśnie do tego swojego domu rodzinnego, do miejsca, które jest tak wam od lat dobrze znane. I w momencie, kiedy tam wszystko jest ok, to nawet biorąc pod uwagę, że chcecie czegoś jeszcze, czegoś dla siebie, to siłę będziecie czerpać właśnie z tych korzeni.
No i co? Zostało mi parę kart. To może jeszcze coś na dokładkę. Zobaczmy, co wyjdzie. To niech będzie taka krótka rada. Po prostu. Moja, nie moja. Wszystko jedno, ale na pewno pasująca nie tylko do Was, ale tak naprawdę do wszystkich. Jeżeli podejdziecie do spraw urzędowych i spraw takich stricte bardzo odtąd dotąd, z taką zimną, wręcz wyrachowaną drobiazgowością, wyjdziecie na swoje. I później, w późniejszym okresie czasu będziecie mogli z tych swoich decyzji spijać fajną śmietankę. Ale tutaj naprawdę nie można podchodzić do wiążących decyzji z takim miękkim sercem, sentymentem, czy też jakąkolwiek fantazją, czy też puszczoną wyobraźnią zbyt mocno. Jeżeli macie podejmować w tym roku wiążące decyzje, muszą one być naprawdę dobrze przemyślane i bez żadnych sentymentów. Sentymenty będą później, a nie przed. Jednym słowem, czytajcie drobiazgowo wszystkie umowy, nie wchodźcie w relacje, które są z góry skazane na trójkowość, a to, co teraz będzie waszym takim jasnym spojrzeniem, później da wam możliwość na fajne, bezpieczne, spokojne i takie po prostu obfite życie. No i dobra, i na koniec, ale to już naprawdę na koniec, sentencja z książki. Kobieta bez kokieterii to jak kwiat bez woni. Nie zapominajcie w tym zimnokrwistym podchodzeniu do życia, żeby właśnie być chociaż trochę taką kobietką kokieteryjną. Nie zapominajcie właśnie o tym podziale, o tym pięknie, które możecie wokół siebie dawać. Wszystkiego najlepszego jeszcze Wam życzę raz. Zostańcie ze mną, piszcie, subskrybujcie, komentujcie. Do następnego. Pa!